Hej siemanko, witam was na dzisiejszym odcinku.
Elwina troszeczkę się gada.
Dzisiaj gramy Manhunta, jest ze mną Pjoter, Krzysiu i Rudy. Siema.
Eluwina jesieniary!
I oni mają za zadanie, nie, nie, po, nie mogą pozwolić mi, żebym przeszedł Minecrafta.
Szczęść Boże.
Zapraszam do oglądania.
Dobra, a... Ej! To nie było fair, panie Tomsonku.
Chodźcie, od razu go zabijemy i tyle.
Gonię go, jestem za nim. Dostał w łeb. O nie, uciekł. O nie, szkielet go.
Ha! Super, dostałem od szkieleta.
Zabijamy go od razu i nie przejdzie Minecrafta, czy co?
Tak. Szybko go zabijmy. No nie, on ucieka.
Jak my go potem znajdziemy?
Goń go tam, gońcie go!
Macie kompas.
Ja nie umiem ten, idę po, idę po łódkę.
Dobra, wy go gońcie, ja się uzbroję i potem mi podacie kordy i go zabiję.
Ten Rudy się dusi w ogóle X D. Delfinek! Delfin! Tak! Tak! Delfin! Dobra, L.
Ale co, ty go... Co się stało?
No on uciekł delfinem.
Delfinka mam.
Ale jak delfinion da radę uciec?
Uciekł delfinem. No po prostu on nakarmił delfina i ten szybciej biega.
Ta, normalnie, nakarmiłem delfina taka. Łowcam.
A czym go nakarmił?
Nakarmił go bez jedzenia.
Nie, miał jakąś rybę.
No.
Dobra, on jest gdzieś tam prawdopodobnie. Płyń za mną! To ten. Ej, ja nie mogę.
Ja se przechodzę Minecrafta. L.
Nie możesz! Moja łódka.
Ej, to robimy tak, że kto szybciej przejdzie Minecrafta, czy
Moja łódka.
No chyba nie.
on, czy my?
Jezu, dobra, nie, Krzysiu, przestań.
Co?
Mamy piękny filmik.
Ja tu go ścigam, biegnę, lecę za nim przez pięć tysięcy kratek.
Masz jedzonko?
A ja płynę za wami, ja też już płynę za wami.
Ty go chcesz na początek zabić?
No tak, no chcemy go od razu zabić.
No chyba to jest jakiś joke.
Też tak uważam.
E. Nie no, zostaw mnie, Filip. To nie na tym ma polegać, że ty mnie gonisz całą grę.
Nie wiem jak wy, ale już mam kamienne rzeczy.
A ja płynę łódką.
Ciężki sprzęt.
Czy ty znalazłeś w tym statku jeszcze żelazo?
O nie!
No przecież
Pjoter! Pjoter, chodź! Pjoter, tu jestem za tobą! Pjoter, tu! Wyjdź z łódki! Pjoter, wyjdź z łódki, ja będę prowadził. Daj Gdzie jest Tomek? Pjoter! Wyjdź z tej łódki! No nie, ty nie wiesz. Ale to czekaj, bo możemy w dwóch siąść do tej to. Do łódki, Pjoter. Jesteście nieładni. Gdzie wy jesteście? W ogóle popłynęliście w tamtą stronę, a jesteście z drugiej strony, bo kompasu używam. Siadaj. Co wy odwalacie? Gdzie wy jesteście? Dobra, ja zrobię patyk w tym czasie. Dobra. Ej, czemu mi nie pokazuje kompas was? No bo tobie nie pokazuje ich kompas, tylko mnie. Tobie, tobie jakby mi, jakby tobie pokazuje tylko mnie na kompasie, mówi. A, o. Ej, czemu ty nie płyniesz, Rudy? A wy jesteście wciul daleko, nie chcę mi się tam iść. No bo my płyń, a nie machaj wujekłami. Dobra, płynę do was, reszta sobie robię.
Wy jesteście przy lodu.
Nie, musi wyjść. Dobra, on tam będzie! Pjoter, wy, wy, łazimy.
Musimy uciec. Ty jesteś tam?
On będzie tu! Tu się jakaś wyspa zaczyna.
Skąd wiesz? No to stój! Stój, bo on teraz ucieknie. Daj mi, kurde, zebrać jakieś rzeczy, bo on nam ucieknie, jak my pójdziemy na niego z jakimś, kurde, yy, kurde, łódką. Mm. Dam mu, kurde, z liścia mu dajmy.
Ta no, normalnie.
Czego?
Nie wiem, Krzysiu pewnie przyjdzie na mnie zaraz z żelaznym setem.
Nie martw się, dobry plan mam na ciebie.
To jest, to jest od nas dobre pięć tysięcy kratek.
A co wy tak daleko stąd popłynęliście?
No musieliśmy przepłynąć całą...
Dać ci nasze kordy?
Nie, ja nie chcę. Wolę... Nie. Ja w tej chwili wykupuję żelazo. Utonął! Nie! Nie, Filip!
Przecież pokazywa... Ale dostałem lagów.
Super.
Pokazywało mi, że płynę normalnie nad wodą.
Lagu?
Jesteś latniesz?
No są lagi, ja też widziałem, że tutaj, że płyniesz pod wodą.
Mówisz, że są.
Znaczy nad wodą.
Tutaj są. Zaraz będzie, że ci nie daje grać.
Są lagi straszne.
Co?
Zaraz będzie, że ci grać nie daje.
A ja bym stąd to najwyżej.
Ej, a twoi widzowie nas słyszą?
Ale no to mówię ci, że nie
Tak.
Twoi widzowie nas...
nagrywam, no nie dam rady. Pograj sobie, nie wiem, w no.
I w... słyszą nas twoi widzowie?
Powiedz ci, by się uspokoił.
Słysz... Słyszą cię...
Pjoter, ale to nie jest live. Pjoter, to nie jest live.
A, sły... A będą go słyszeć?
Od czwartej godziny siedzi.
Pjoter, to nie jest live.
Wiem, że to nie jest live.
O Jezus, ja, ja chcę, żeby Tomsonek umarł już. Przypadkowo, żeby spadł. On ostatnio dużo spadał.
Ostatnio.
On zawsze dużo spadał. Raz spadł na łeb i od tego czasu jest taki.
<laughs> A nie taki!
Jezus, ale cieszę się. Czy ty serio jesteś w górach, Piotr?
Jezus, jedzonko jest największym problemem.
Zaktualizowałem sobie kompas.
Największym problemem jest jedzonko, moim zdaniem.
No. Masz rację.
Strasznym jest problemem. W ogóle nie można go nika znaleźć.
Nika! Nie ma.
Kto dołączył? Nie.
Nikt nie dołączy.
Dlaczego on tu dołączył?
Kto?
Dołączył Andrzejek.
Nie dołączył.
Nie no, ja co robię.
No to nie, no weź, głupio.
Jak jesteśmy na Och Daddy, to Andrzejek nie może dołączyć.
Nie wiem.
Wiem, że nie może dołączyć, ale Andrzejek wszystko, wszystko może. Andrzejek hakuje to.
Dobra, Piotr, uspokój się, bo fantazja za bardzo wleciała.
Nie.
No, a ja, ja, to nie są fantazje.
No. Żwir, ej, halo, żwir mi nie robi.
Ej, na koniec
Żwir mi krzemień. O, dobra.
go zabiję. Ej, ale to ty masz tylko jedno życie, czy ile?
Tak, no.
Biedno.
To mogliśmy go na początek zabić jednak. Co ja zrobiłem, że was nie uratowałem?
No ale to słabo ci szło, no twoja wina.
Mi? To weźcie za nim biegnąć, wam się nie udało.
Siema, Krzysiu. Krzysiu, siema.
Gdzie ty jesteś?
No.
Koło ciebie.
O, znaleźliśmy się. I zajebałeś mi całe mięso.
Wie...
Ale nie klnij.
Wszyscy,
Masz jedno.
Oddawaj. Jedno, dwa mi oddaj.
wszyscy jesteśmy w dupie, dlatego...
Dobra, teraz musimy...
Ale żelazo masz mi nie zabierać.
Wszyscy...
Żelazo nie biorę, idę szukać Tomka. Bo on jest gdzieś na...
Wszyscy jesteśmy w dupie, dlatego przewidywań...
On jest gdzieś... On jest... On jest na tej wyspie, co my.
Na tej?
Tak.
A wy na jakiej jesteście?
Na stówę?
Na pewno.
Na pewno?
No nie, znowu noc.
Ej, kompas mi go brzydko pokazuje strasznie.
Czasami klik...
Dobra, ja tego...
Nie. Czasami klikajcie ten. Albo co chwilę klikajcie...
Tak, bo mi na kompas.
Co chwilę klikajcie prawym przyciskiem na kompas, bo ja wtedy zaktualizuję miejsce, gdzie on był.
Tam jest.
Ej, on był przed chwilą w prawo, a teraz jest w lewo.
Mam! Mam jego rzeczy! Znalazłem! Mam Tomka! Mam Tomka! Mam go! Tu jest!
Zapis... Za...
Szybko!
To jest za jego kordy.
Zabij go.
To jest kościeliszcza...
Nie, nie kordy, kompas i leć.
To jest kościeliszczański... To jest kości... To jest kościeliszczański Tobia... Tobiasz.
No, Idźcie na niego!
Ja trzymam tylko prawy przycisk i mi się ciągle aktualizuje.
Widzę, widzę, widzę. Dobra, dobra.
Idźcie na tą, tą... Idźcie na Tomsonka.
Dobra, siema.
Nie, on nie jest jednak na tej wyspie, co my chyba.
Szybko.
Ła.
Nie, nie jest. Ja wiem, na jakiej wyspie był przynajmniej wtedy. Ale już, ile ci zabrałem życia?
Zostaw mnie, Rudy. E, mało miałem, chyba cztery, miałem chyba sześć serc.
A ile ci zabrałem życia? No bo ja nie miałem żadnej broni, smuteczek, prawda?
Jakbyś miał moją siekierkę, to byś go zabił, bo ja mam żelazo.
Mhm. Okej, ja.
Czy ty, Rudy, wysłałeś Piotera tak na zachętę?
Dlatego przewidywanie przyszłości. Mm. Ale jestem bardzo...
No chyba.
Widzisz, ja jestem utalentowanym graczem, szybko cię znalazłem.
Halo.
Znalazłem go. Mam go, Krzysiu! Ja się będę z nim bić.
No bij się z nim, ja, ja go prawie nie pokonałem, więc ty go na pewno pokonasz.
Nie słyszę was. Kurwa, tam.
Nie, jak mi tu spadnie szkielet, to się zabije. Albo on mnie zabije, nie wiem. Wszyscy jesteśmy w dupie, więc przewidywanie przyszłości to astrologia. O nie, po co mi węgiel na tej kurde głupiej mapie? Znaczy na tej kurde hype memo. Powiem wam prawdę, wszyscy jesteśmy w dupie, dlatego przewidywanie przyszłości to astrologia. E, Wojtas, Łuki,
On uciekł!
Go.
Krzysiu, gonimy go!
<laughs> Kiedy się skapiście?
No goń go!
Krzysiu, rzuć mi jedzonko! Krzysiu, rzuć mi jedzonko jedno po drodze.
No nie wiem, lagi mam jakieś.
I?
No nie!
Piszcie, e, błagam, piszcie dla...
Tak, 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 tak.
Pisz. Dobra, idę wam pomóc, rąbać bronię.
Jazda, Krzysiu!
On jest w mojej łódce!
Dobra, walczcie z nim! Ja do was już dołączę, trzech na jednego nie będzie mu łatwo. To jest kościeliściański Toba, Tobiasz, raczej nie wygra z trzema typami na niego atakujących. No nie, Krzysiu!
Zabijcie go! Zabijcie go!
Jedno serduszko.
Kocie go!
Nie, on mi żelazo zajumał.
On... A on jest na innej wyspie.
Wiecie, co jest najgorsze, że on teraz ma tam cztery żelaza.
Rudy, come here. Nie no.
Nie no weź, zostaw mnie, ja mam, ja mam jedno serce.
Dobrze, cieszę się.
<laughs> Uciekaj, Rudy.
No i co? Dobra, nareszcie jakieś szanse.
Nareszcie jakieś itemki masz?
Dobra, Krzysiu, bo ja mam...
No gościu, jak ja mam dziesięć żelaza. Sześć twoje jeszcze wykopałem przed chwilą.
Nie, odechciało mi się aż to grać, <laughs> jak to usłyszałem.
Wiem, nie ma żadnych.
Musimy walczyć.
Mikael, ale nie jesteś
Napierak bez itemów. Na, mój idol Napierak bez itemów pokonał Tobiasza.
Jak? Pokonał go?
No bo miał milion I Q i odrodził smoka.
Napierak jest moim idolem.
Napierak.
Napierak jest idolem wszystkich. Nie!
Tak, uderzę go kwiatkiem. A mam go!
Chodź, Krzysiu, chodź, nie uciekaj.
A, ratunku, policja!
I co?
Ale co? Co ty robisz?
Zabiłeś go? I co, zabiłeś go?
No, zabił.
Ile miałeś serc?
Sfula mam. Ale dzięki za łódki, przydadzą się na pewno.
Nie, mi się grać nie chce, jak my go nie zabijemy.
Jak? No to zróbcie sety, nie wiem, coś zróbcie.
Damy radę.
O nie.
Wierzymy w ciebie.
A ja jem surowego dorsza. Dajcie mi... Jezus, zjadłem kurczaka, dorsza surowego, całego kurczaka, całego kurde dorsza surowego.
Kurczaka.
I dalej kurde jestem głodny, ja pierniczę.
Wiesz, że skończyłem jedno napisałeś?
Minecraft jest no logic.
Przemyślane, wszystko pod kontrolą.
Dobra, łódka panowie, panowie, łódka.
Co ma Filipek?
I płyniemy w stronę, w stronę tak zwanego y, Grubsio, Grubsona.
Kogo? Nie znam takiej osoby.
Grubson. Grubson, chodźcie nawalać.
No dawaj, Filipku, buduj się, buduj.
No dawaj Grubson, chodźcie nawalać. A nie, ty się na razie nawala z kimś innym.
Wolałbyś stąd wiadro wody?
Ej, jestem na pustyni. Okej. Chodźcie nawalać.
A chłop wyrąbał z Swelosa na dwie- pięćdziesiąt kratek, nie?
<laughs> Trzy zakrycie. Wcale nie po to, żeby sobie przypalić żelazo. Nine, nine. Eee, dobra.
O kurde, mam wioskę.
Może będzie jakieś jedzonko. Jak nie, to znowu muszę jakieś świnie zabijać. A tu nic nie ma w tej wiosce, ja pierniczę. Ko- a jest przynajmniej kowal. Ale jest kurde ten. Dobra.
Cześć, Filipku.
Jestem uratowany, bo jest siano. Jestem uratowany, bo jest siano. A siano zawsze mi ratuje życie. Wiecie, panowie? Siano to najlepsza rzecz, jaką stworzono w Minecrafcie. I ja wam to mówię szczerze. Za chwilę idę zabić golema.
<laughs> Skybase w nowym sezonie.
No żartuję, nie ma tu golema.
<laughs> Fortnite sezon dziesiąty z rozdziału drugiego Skybase.
Nie oglądałem nigdy Fall Guysów X D.
Pokczam.
A co tam w ogóle u ciebie?
Dobrze.
Jak tam twoje problemy psychiczne?
Nie wiem, wy nie idziecie do Rudego przypadkiem? Czy coś?
Nie. Jak przygotowany na jutrzejszą galę?
Jaką?
Wygrasz z Łukaszem, są jakieś szanse, że przegrasz z Łukaszem?
No. Łukasz to dobry zawodnik. Filipku, łap datki.
Ale ja obstawię na ciebie hajs. To ja pierniczę.
A, dobra, Filipek dopiero... Łap, Filip, łap tam y, budki sobie Protection cztery. Znaczy, sorry, mm, Fire Protection cztery. A.
Dobra. Chlebunio.
No chyba to jest joke, że co ty tu robisz?
Kalutki słono.
Czy coś?
Ty czemu mi nic nie mówiłeś?
Dobra, dziękuję.
Jest, dobra. Easy.
Tomuś, podaj mi twoje kordy, to ci kolejny chlebek przyniosę.
Ej, co easy, co zrobiłeś? Przeszedł już Minecrafta?
No nie.
Nie gadaj.
Lawa. Lawa kula znalazłem.
O, dobra.
Ja pierniczę. Ja mam pół serduszka.
A wam będzie wariował pewnie kompas, nie? Później. Jak ja... Oje...
No.
Ja nie mam kompasu w ogóle.
Filipek, czemu ja słyszałem wybuchnięcie creepera gdzieś koło mnie?
No bo jestem nad tobą, ale...
A co? Co?
I koło portalu mam
Co?
Wiecie, co ta gra pokazuje?
bastion.
Że są ludzie bogaci i ludzie biedni.
Czemu Filip wyszedł?
Ja jestem ten kurwa biedny. Bo to męczy ocenię dwustu tysięcy kratek. Ja też wychodzę. Pa!
No nie no. I tak widzę, wygrałem na hunt.
Nie no, ja zostanę, bo ja, ja, ja...
No ale nawet tobie możesz, Piotr, udać. Wiesz? Ten.
Mi udać złap ręką! Ja biegam z ręką, ja pierniczę, ja mam wygrać.
Na pewno mam dobrze.
A do... Dołączmy, Andrzej by cię pokonał.
<laughs> Łasę Paradise, dobra, proszę. Dobra, ładnie. Chodźcie.
Ja idę chyba Paradise oglądać. Czy jak to tam było?
To co to jest za bastion dużo? Czy to jest, czy to jest kaczka?
Paradise to faj, bardzo fajny serial, ja polecam.
Ej, to jest kaczuszka chyba.
Mhm.
No ale nie no, dzięki chłopaki za pomoc ogólnie. Dzięki serio.
Przepraszam, ale nie, nie jesteśmy już w stanie, to tak męczy. Jesteśmy kurde cali biedni, wymęczeni. Krew nam leci z głowy.
Ale czy to moja wina jest? To... Mówię, no musicie troszkę ten, yy, zmianę, nie?
<laughs> I,